Zwiedzanie Tarnowa zaczynamy od dworca kolejowego. Tarnowski dworzec nie bez powodu nazywany jest perłą secesji. Budowę dworca, którą zaprojektował Ernst Baudisch z Ministerstwa Kolei Żelaznych w Wiedniu, rozpoczęto w 1906 roku i zakończono 4 lata później. Pośrodku wieloczłonowej budowli, w jej głównej osi, znajduje się pawilon głównego westybulu nakryty kopulastym dachem mansardowym. Fasadę zdobią pilastry z rzeźbami uskrzydlonych głów kobiecych charakterystycznych dla okresu secesji. W krańcowych, nieco wysuniętych budynkach były pomieszczenia bagażowe, biurowe i pocztowe oraz mieszkanie naczelnika stacji. Nad głównym wejściem znajduje się szklany daszek podtrzymywany kutymi, bogato zdobionymi wspornikami. Duża i wysoka główna hala dworca również ozdobiona jest pilastrami i kobiecymi głowami. Wiszące na ścianach podłużne obrazy mają już 100 lat. Przedstawiają miejsca, do których można się było udać pociągiem, a więc w góry, nad morze, jeziora itd. Boczne pawilony mieściły luksusową restaurację i poczekalnię pierwszej klasy. Dworzec prezentuje się znakomicie również od strony peronów. W tympanonie umieszczono płaskorzeźbę uskrzydlonego koła, symbolu kolejnictwa. W przedniej fasadzie dodano napis Anno Domini 1910. Zachowały się oryginalne wiaty osłaniające perony o żelaznej konstrukcji i żeliwnych ozdobnych kolumnach. Perony oświetlają stylowe lampy.
Z tarnowskim dworcem związane są dwa wydarzenia z okresu II wojny światowej. 28 sierpnia 1939 roku o 23:18 w przechowalni bagażu wybuchła bomba zegarowa. Podłożył ją Antoni Guzy, terrorysta wyszkolony w Niemczech. Bomba zabiła 20 osób i raniła 35. Straty byłyby większe, gdyby pociąg z transportem wojska nie spóźnił się o 8 minut. Zabitych upamiętnia ta tablica. Drugie tragiczne wydarzenie to transport w dniu 14 czerwca 1940 roku do obozu koncentracyjnego w Auschwitz 728 więźniów. Poświęcono im ten obelisk. Przed dworcem znajduje się obszerny plac.